To witam w następnym odcinku. Drugi, dalej gramy Nowy Jork. Ze mną nadal jest Juni.
Siema, siema.
A my tutaj zaczynamy gotowość. <clears throat> Rozpoczynamy następny odcinek. Zobaczymy, jak pójdzie dalej. Bo nawet ciekawie się zapowiada. Fajna nawalanka, powiem tak, z tego jest. Takiej odmóżdżacz.
To mogę zmienić postać, czy nie?
Nie wiem, ja w sumie nawet nie dawałem to postaci. Nie zmieniam. Ważna klasa.
Ja gram swoim raperem łysym.
<laughs> No. A ja strażakiem.
Ja sobie kupiłem pistolet, czaisz?
Tak?
Jak ten pistolet będzie do dupy, to normalnie ja chcę zwrot pieniędzy.
No to niestety.
Pistolet.
Otwórzcie bramę tunelową.
No i kupiłeś już.
A, to jest chyba to krecia robota. Rozdział drugi. Od północy na drodze pociągu stoi olbrzymia brama techniczna. Maszynista miał wewnątrz kogoś, kto miał wziąć na siebie otwarcie drzwi, ale radio milczy. Jedyną opcją jest opuścić pociąg i ruszyć piechotą. Tak testowo sobie dałem szybką grę, to akurat chyba ten rozdział to pograłem trochę, ale nie przeszedłem go. <clears throat> Jeżeli zombie podejdzie zbyt blisko, używaj broni białej. Zadaje duże obrażenia i można nią przecinać zombie niczym masło.
This can't be good.
I don't trust this psycho.
Roy! Roy, open up! Open the door, you twat! Roy!
Dajesz, raper, idziemy. O, mam nowy pistolet. To widzisz git. Ty nam skrzynki zajebali w ogóle.
Dobra, to idziemy.
Tu były skrzynki.
Ale jednak ten pijany strzał do...
Well, it appears my associate on the other side of this door is either passed out drunk or deceased.
Tak, tutaj będziemy szli.
Do not stay on the radio.
We'll check it out.
Strzelamy z tego pistoletu.
Strzelamy z tego pistoletu.
We ain't alone.
Tam mojego?
Nie będą słyszeć tego.
Nie będą słyszeć tego.
They heard us. Move!
A mój nie, mój ma tu. Znaczy nie ma mojego.
Dostałeś ten.
Damn it! Somebody shot me!
A tu jest, kurde, Friendly Fire.
Mhm.
Mega wciąż.
Stevie, we got a gate here.
Dobra.
Tu jest druga.
Ah, <laughs> yeah.
A, okej.
Now, we rigged those up so the Zeke couldn't stumble in. There's multiple switches to open them.
Tu z jednej strony, z drugiej trzeba będzie ten.
Dobra, wow, wow, wow.
Some of them are on timers. Have fun.
Damn. Check around for the switch.
Dawaj z drugiej strony. Tam użyj.
Dawaj z drugiej strony.
Jakie drugiej strony? A dobra, idę.
Otwieram.
Hurry, hit the next switch.
Otwieram.
Jeszcze żyję, kurwa.
Weź go zabij. No i co ty mnie gonisz? Cina pier...
Dobra, jebać go.
Ah, damn it, stop. No more bull.
Weź cię.
Idziemy dalej. Do góry. Screamer, czego zajebać?
We got another gate in here. Keep your eyes open for a switch.
Tu jest już.
Trochę na dole.
Dobra, pilnuj, ja to zrobię.
Hurry, hit the next switch.
Find the next switch.
Masz drugi.
Fresh ammo coming up.
Fuck.
Fuck.
Mamy 34 sekundy, żeby to otworzyć.
Mamy 34.
Zdążę to już.
Stevie, how close are we to opening the
Dobra, otwarte.
Ja amunicji już nie mam. Uj.
It should be coming up, unless you die.
Tu będzie, zaraz.
Ja pier...
Tu będzie.
Ja muszę grać Uzim swoim ulubionym. Czy miał celownik?
Oh, you were
Otwieram drzwi.
Mhm.
all mine. We got everybody? Moving forward. Shit, no roof.
O, tutaj są.
Kurwa.
I don't like it.
Dobra, mam granat.
Stevie, we're in some main room with tracks.
To na górę.
Oh, my little hatchlings have reached the sea.
Tutaj też będziemy musieli się bronić.
There are two control rooms here.
Ja też będę musieli się bronić.
Use the one on the right.
Dobrze. Ale ten kurwa amunicja ma. Wiesz.
I found some defenses.
Z góry biegają.
Robotic death machine, baby.
Dobra, ja to odpalam.
Dobra, ja to odpalam.
Door sliding open. Oh, ho, ho!
We're gonna get company with that noise.
Mam KM.
I found some defenses.
Mam KM.
Oh,
Mam
To jest ciężki karabin jak coś.
bugger, look at that! I can't get the engine running. Oh, I guess you'll have to fight 'em without me.
Let's make some noise.
Dobra, składaj tam.
I think we got them all.
Musimy bronić.
No składaj to.
Co masz
50 cal ready to blast. Oh, yeah! Racking them up. They're climbing!
Wspinają się.
Wspinają się.
No wiem, ode mnie.
Postrzelę w nich, to oni się rozpadną.
Yeah, uh-huh. Oh, who's next?
Strzelaj w nich, oni...
Kładę broń.
Dobra.
Kryje.
Come at.
Idę poszukać, czy tu są jeszcze jakieś wieżyczki.
Oh, that's right.
Proszę go, czy tu jeszcze jakieś pożyczki?
Come on, give me something.
O, kurwa, spinaliście już.
Here they come!
O, amunicji.
W środku jest.
W środku jest. Dobra.
Y'all better run.
Screamer.
Screamer.
Gdzie?
Scratch one screamer.
No, wzywa tych innych. Wszyscy, dobra. Prawie.
Wszyscy, dobra.
Choo-choo!
Ciu, ciu. O, karabin szturmowy, powiedzmy.
Pyciu.
Listen, dude.
All right, now, hustle over to the next control booth and get the other door open for me.
Jak tam życiowo? Bardzo dobrze.
A jak tam nas?
Życiowo.
We each have a calling in life, love.
Dobra, idziemy dalej, wyżej.
Mine is to drive the train.
Dobra, idziemy dalej wyżej.
Yours is to push buttons.
This big vent could get us across. I'm checking it out.
Weź, masz maszyny, trzeba zabrać. Może to teretę by się dało.
I need everybody in here now.
<clears throat> Jesteśmy tu, a wyjdziemy z drugiej strony tam.
Jesteśmy tu, a wyjdziemy z drugiej strony.
Arnetta, Bunko, Angel, what are we doing? See if we can get through that vent.
Wiesz?
Now, we got a fan in the way. What about the switch?
Czy słyszał?
No, otwieraj.
No. Oj, chuj.
Oh, this place gives me the creeps.
Zapomniałem wyłączyć te, czekaj.
Zapomniałem wyłączyć te, czekaj.
Ja na szybko wyłączę sobie taki podczas
Na szybko wyłączę sobie czas.
tego.
Są dwóch, trzech typów.
Gdzie to było? Czekaj, powiadomienia, wyłączę, banery nie wyskakiwały.
Watch it. Toxic gas down below.
Musimy to ruić.
Kurde, sorry.
Musimy to wyjść.
Już.
Let's get up there.
Jak się stało? Dobra, wbijamy do góry.
Gotta find a way to air it out down there.
O fuck.
I see another fan control.
O fuck.
Probably airs out the place.
To musimy tę wentylację porobić.
To musimy tę wentylację porobić.
It's working. Gas is dropping.
I think it's only clearing the top floor. Next level looks okay. Let's go.
Albo nie?
Nie?
Albo dobra, wystarczy.
Reloading.
Dawaj.
Hey, air is safe
O kurwa.
Dobra.
Strzelam swoich.
down here. Come on.
We gotta power up another freaking fan to clear out the gas.
System wentylacyjny trzeba. O.
System wentylacyjny trzeba.
I to na dole będzie najgorszy, to trzeba będzie znaleźć.
To na dole będzie najgorsze.
Oh, hell no. Stevie, the ventilation panel's missing a key.
Kurwa, nie mogę trafić gościa.
Now, unless you can breathe poison, I'd start searching dead workers for a key.
Kurwa, nie mogę tak.
We got no choice. Start checking workers for the key.
Eyes open.
Looks like the gas does.
Nothing to the Zeke.
Gdzie oni wyleży?
Ten tu będzie miał.
Ten tu będzie.
O, dobra. Kurwa, to typy mamy.
I just frisked a dead guy and didn't find the
Dobra, ja pilnuję drzwi.
Nie?
key.
O, dostałem. O, to nie ma. No to w ostatnim, oczywiście.
To w ostatnim.
Tędy to dalej.
And he's down.
O kurwa!
I see a creeper.
O kurwa.
Yeah!
Nie ma ich!
Nie ma ich.
<laughs>
Ej, ktoś mnie gwałci, ej!
Idę, idę, idę.
Jebany.
Yeah! Stay down, creeps.
Hey, he had me.
Tak, mu wyjebać się.
Ten tu będzie miał.
Taka podleczyć.
No key.
Dobra, też mam apteczkę w razie rzeczy. To ci dam.
Dobra, też mam apteczkę.
Weź, podleczysz mnie?
Weź, podleczysz mnie?
To ja cię podleczę.
Thanks.
Ja cię podleczę.
I got you. Gonna be good?
We ain't leaving till we find the key.
Kurwa, ty tam...
Save my ass.
Dobra.
No widzisz, bo ty masz jak leczysz innych.
Bo to masz jak leczysz mnie?
Heads up.
Byk tu jest. Na pewno. Dobra, nie żyje.
Byk to jest.
Hey, I'm reloading.
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Byk nie żyje.
Shit! Bulls down!
Ale kamper! Kurwa.
Dobra, następnego trzeba kurwa poszukać, tak?
I almost ate it.
Dobra, następnego.
Thanks.
No.
Dobra, ten już powinien mieć na samym końcu.
No key.
Nie ma jeszcze? What the fuck?
Nie, nie ma go.
Jak ja gram sam to kurwa ten. Trzeci miał.
Guys, we gotta search bodies for the key.
O, co ty nie powiesz?
Mam go.
Bingo! Key! Bringing it to the control panel.
Chyba, że.
No, okej. No ty jesteś jako lekarz, to masz tym lepiej, nie? Więcej, nie dość, że więcej leczysz,
Jesteś jako lekarz, to masz tym lepiej, nie? Więcej,
No ja szybciej leczę.
szybciej leczysz i sam siebie chyba tam leczysz, nie? Mi się wydaje.
O, amo jest. Chyba to, no.
It's working. Gas is dropping. We can drop down a level.
Może być na dół. Co będzie lepsza broń.
No to ceperkę próbowałem być.
No tak, to troszkę za szybko to wszedłem.
Missing another goddamn key.
Are you
Ja pierdolę.
Na dole będzie.
serious? Damn it.
Na dole będzie.
Tylko że tutaj ten gaz, kurwa, zadaje obrażenia.
We need that key. No other choice.
Wyobrażenie.
Take a deep breath and go.
Kurwa, dobra. Muszę wejść na górę.
Kurwa, dobra. Muszę wejść na górę.
Wiesz, że on dokładnie jest?
Tak, mniej więcej wiem, tylko muszę...
Jestem na pewno, tak?
Tam HP się traci, wiesz, jak za długo przebywasz.
Idę są.
Nie, spoko, spoko.
Nie, spoko.
No key.
Tak.
No key.
Nie gień tylko.
Dobra, ja to ten, no weźmie podleczysz, bo masz tam aptekę, ale ja to...
Dobra, ja to pytanie, no weźmie podlecisz może.
Żebyś ty nie tracił też HP, nie?
Ja to, żebyś ty nie tracił też, nie?
O. Tylko po amunicję.
Dobra, mam.
Found it! Coming upstairs!
Dobra, mam.
Do góry, do góry, kurwa! A ten mnie, kurwa.
Do góry, do góry!
Le. Możemy tego. Gdzieś tam użyć już.
Możemy tego. To może gdzieś.
No za chwilę. Jeszcze leczyć?
No dobra.
Thank God, I was a minute from passing out.
O kurwa.
Fixing you up. Appreciate it. Son of a... Who shot?
Waiting isn't going to help. Let's climb down.
Get through the tunnel.
Jeszcze ten klucza to znaleźć.
Na dół. Trzeba spierdalać tam.
Na dół.
Dawaj, spierdalamy na dół.
Dawaj. Dawaj, spierdalamy na dół.
Chodź, ale jestem.
Biorę apteczkę. I ono.
Dobra, apteczkę.
Aha, to jest też zbiera.
Przeładuję jeszcze broń.
Chodź. Jak to będzie, to czas za chwilę.
I chodźmy do... To się zamknie, no.
Chodź, się tam.
Dobra.
All right, let's go.
To znowu tutaj będziemy do góry, bo musimy się wspinać.
Tutaj będziemy do góry, musimy się wspinać.
Dobra.
Kurwa.
Lecimy do góry.
Okay, let's climb out of here.
Lecimy.
Później będziemy musieli też pociągu pilnować.
Będziemy musieli też pociągu pilnować.
Oh, shit! Zeke coming from up top!
Przecież już kiedyś, kurwa.
Shit! They're dropping! Run!
Tu będzie apteka będzie.
Będzie apteka, będzie...
Nie, karabin obojowy.
Ah!
O,
Kurwa, to jest lepsze. Co to było?
Floor.
No to jest to. Do góry, do góry, do góry, do góry.
jest. Do góry, do góry, do góry, do góry.
Shit! They're dropping! Run!
Get back down. Stay clear of the gap.
Dobra, napierdalamy.
Już jestem, albo.
There's enough for everybody.
Dostałem. Lecimy.
Tu jestem na górze, jakby co.
Shit! They're dropping! Run! Shit! She got me!
Szybko!
Dawaj, dobra.
Hit the door switch!
Zamknij drzwi.
Zamknij.
No. Taki wieczór.
It's on, bitches.
Dobra, tu amo.
A wymienię sobie na nową.
I think we're okay.
<laughs>
Wymienię sobie.
No kurwa.
Co sobie taką piłę?
No kurwa.
Pistolet maszynowy zapasowy. Okay.
Co się
Które drzwi otwieramy? Te drzwi też można otworzyć.
Tak, masz ładunki wiążące? Bo nie mam kurwa ładunku wiążącego.
Tak, tak, masz ładunki Nie mam.
A.
Masz? To otwieraj. Tam też coś jest.
Masz? Otwieraj.
Tam były te skrzynki.
Były deski.
I'm gonna blow the door.
Czy ja jestem raper, kurwa, z New Yorku. No, no, co nie za chwilę.
Arnetę można tam podleczyć. Podlecz Arnetę.
Podleżę.
Kogo?
Arnetę, a to może wezmę. O.
No to ja sobie.
Okay.
Pistoletem.
You need a boost.
Już nie apteczek.
Tu nie ma czasem gdzieś? Nie ma? Ja mam jeszcze jedną.
Nie masz czasem gdzieś?
Szkoda, że można wyrzucić.
O, się może wrzucić.
Nie mam tyle samo ile...
Otworzyłem drzwi.
O, Arneta w tym sam razie, no masz ja mam
Ja mam tyle samo i... Ja tak w
Vent straight ahead.
tych kij, mam tyle samo co ja.
razie.
Probably connected to the hub.
Did you guys catch up with Roy yet? Ginger fella, about 5'7". He owes me money.
Don't expect that money back, Stevie.
Dobra, nie.
I znowu jesteśmy tu, gdzie byliśmy.
Everyone here? We're in the main hub, Stevie.
I znowu będzie trzeba bronić, także...
Well, I've underestimated you.
Znowu będzie trzeba bronić.
If I was a betting man, I'd have just lost my ass.
Dobra.
Now open the door!
Let's flip the door switch and get the hell out.
Trzeba otworzyć te drzwi. I bronić, bo będą atakować ten pociąg.
Nowy.
Bronić, bo będą atakować.
This'll help keep them back.
Na plumie.
To musi zatrzeć to.
Muszę zatrzeć to.
Auto turrets ready for action.
Ale on kurwa nie widzę.
Shit!
Otwieraj bramę, bo...
Otwieraj bramę.
Ale dostałem, ty kurwo!
Teraz
Dzięki.
Dobra, otwieram.
Thanks. We got everybody?
Ja mam talet położę.
Moving forward.
Door open, bring it in.
Chodź, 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 bo będzie trzeba pilnować pociągu. Nie ma ładunku wywożącego, nie wiem, czy to jest gdzieś.
Nie mam ładunku.
Też mam.
Looks like Black Friday in here! Hey, hey! There's a tunnel boring machine next to the train! Turn it on and leave some skid marks! <laughs>
Trzeba jak kurwać tam tych, bo...
No jak kurwa tak
Reloading!
Może mam specjalny broń.
Grenade!
Ej, bomb u nas!
We gotta keep them off the train!
Ja pier...
Pilnować pociągu, żeby się nie dobili od pociągu.
They're climbing!
Kurwa, wchodzę na ten.
Yeah!
Kurwa, chodzę na ten.
Uh-huh. Who's next?
Co?
Pociąg.
Pociąg.
Mogę się dostać do pociągu.
Gdzie chodzą?
Came out of nowhere.
Bo to czemu nic nie pierwszej bronią? Tylko broń za nich.
Four.
I'm reloading.
Kurwa mać.
Here they come!
<laughs> Jak dostał w nogę, zginął. No dobrze. Biegł następny, kurwa. O kurwa.
Jak następny. O kurwa.
Don't let them get inside the train!
Oh, yeah!
Yeah, on.
Racking them up!
Back to the cloud.
Kurwa, wszystko było przeładowane.
Kurwa, wszystko było przeładowane.
To ja się tam wbijam.
Za nami.
To ja się tam wbijam.
Mogę tam zejść?
Back up!
Nie, nie mogę, kurwa.
Tam zejść?
No zejdź.
O, dostałem, kurwa.
O kurwa.
Napierdalanka.
Yeah, uh-huh. Who's next?
Zombie włamują się do pociągu, kurwa.
They're climbing!
If I turn, you'll blow my goddamn head off, all right?
Zombie włamują się.
Dobra, amunicja.
Dobra, chyba wszyscy.
Dobra, trzeba jakiś
Chyba wszyscy.
Oh, yeah! Racking them up. Swarm coming in!
Kurwa, jeszcze idą następni? Ja pierdolę.
Kurwa, jeszcze idą następny. Ja pierdolę.
Ja pier...
Back up!
Keep them off the train!
Pociąg! Z drugiej strony.
Pociąg. Dobra.
Infector! She's gonna spit! Yeah, uh-huh. Who's next?
Z dwóch stron, kurwa, napierdalają.
Dwóch stron.
Bomber coming in!
Z drugiej strony, teraz kurwa, ja pierdolę.
Dobra, moja strona oczyszczona. Idę po amunicję.
Okej. Ja nie mam też kurwa tego pistoletu gównianego.
Oh, yeah!
Ja nie mam.
Racking them up!
Znaczy to... Też muszę iść zaraz.
Yeah, baby!
Dobra, udało się. Uuu!
Oh, that sold.
Dobra, udało się.
Ja tutaj właśnie tu mi się nie udało przedtem ten... Ich kurwa, obronić tego pociągu.
Hallelujah!
Idź.
The day of miracles has come!
Raczej nas zostawią, pa. Coś tak czuję.
Well, thanks for the assistance, my darlings. I'll see you later.
You can't leave us here!
Son of a bitch!
Widziałem tak zrobił.
Take him out!
Whoa, whoa, Jesus! Honestly, you Yanks have no sense of humour.
<laughs> Ty kurwo.
Now hurry up and get on the bloody train.
Takie żarty te.
Takie żarty.
Ja bym ich zostawił. To nie chyba źle.
No i kolejny akt zrobiony. Znaczy nie akt, rozdział.
Czyli akt, rozdział.
<clears throat> Zobaczmy sobie podsumowanie. Zakończymy drugi odcineczek. Prawie 600 killi. Ju, nie tak mało zabiłeś. Wyjątkowa masakra. Najwięcej wtówek do
To
Nie wiem, bo nic mi nie
10.
masakra.
pokaże.
No masz 5, 260. Łowca głów znowu miałeś headshotów więcej, pirotechnik, sztuka przetrwania. Ja najwięcej dostałem wrażeń. Odkrywca z przedmiotów 8 ja. Okay. No tam ci w ogóle nic nie zbierają.
Czwarty poziom.
Znaczy wiesz, ja tu przebiegałem tam, gdzie trzeba było biegnąć, przebiegałem tak od razu.
Mhm.
Tutaj mogłem sprzedać broni. Patch up, o.
O, magazyn krążeń lunetkę to się przyda.
Wygląda.
O, magazyn krążek.
Pistolet blokowy jakiś nowy, okej.
Uzi ulepszone, jest.
Kompaktowy PM też. Pyk, K9.
I 150, dobra, idę lepszy Uzi też.
Karabin szturmowy jeszcze nie.
Jeszcze nie.
O, karabin pustkowy od razu. Udało mi się złapać. I zapasy 150. Który mam poziom? Czwarty. No to jeszcze jeden akt można zrobić na tym. A w tym momencie ja kończę odcinek i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
Cześć.